To jesteśmy w drodze, ruszyliśmy w kolejne miejsce. Dzisiaj ja siedzę z tyłu razem z Sofii, przypiętą tutaj pasem, a Piotrek prowadzi. Jesteśmy w drodze na kemping do St. David's. Fajnie się tutaj siedzi, Pietia. Czas przybycia mamy za godzinę 20 minut. Także niedaleko. Ale camping zapowiada się fajnie, też jest tak jakby na klifie do góry. Powinien być z widokiem na wodę.
Będą tam nowo poznani ludzie.
I jedziemy się spotkać tak naprawdę z naszymi widzami. Mieszkają jakieś chyba 40 minut jazdy od nas, dojadą do nas później. Także my będziemy troszeczkę wcześniej. Przygotujemy się na grilla i potem się spotkamy.
No mówiłem, że gdzieś tu jechaliśmy.
To jest Newgale plaża, pewnie, że tak. Ale piękne tereny, nie? Jak słoneczko świetnie świeci. Ale fajna miejscowość. Takie urokliwe miasteczko, nie? A i tutaj już pisze, że nie wolno stać na noc. Ale tutaj też taka mała plaża. Te drzewa fajnie takie oklejone na zielono są, wiesz?
Prosto jadę.
Tak, my jedziemy na razie prosto, jeszcze mamy 10 minut do naszego, wiesz? Tu widzę przed nami kolejny też camping jest. Wiesz, jak to jest, do pięknych miejsc nie są najłatwiejsze dojazdy, taka prawda. Już prawie dojeżdżamy, jeszcze tylko minuta i będziemy.
W lewo, prawo.
No. Jesteśmy na miejscu, czas się rozpakować i zrobić sobie fajnie parcelę. Krzesła już są, stolik są. Teraz musimy się trochę osłonić, bo naprawdę strasznie zawiewa.
Co szef kuchni poleca?
Makaron spaghetti bolognese.
<laughs> Obiadek się gotuje. Dzisiaj spaghetti.
To co mamy? Co jemy?
Dzisiaj szef kuchni poleca makaron w sosie pomidorowym.
Ej!
<laughs> Dzięki, szef.
Dzięki, szef.
<laughs> Ale widoki są przednie, nie?
Jest to rewelacja, naprawdę.
Noż kurde, jutro to chyba przyjedziemy. No, ty plaży nie ma. <laughs> Przypływ. Nie można wprowadzać psów od 1 maja do 30 września. Macie miejscóweczkę? <laughs>
Ale
Super, nie? W swoim żywiole jesteś, nie? No jest tak cieplutko, słuchajcie.
Pogoda idealna, ale przypływ był taki, że nie było
A, dajecie czadu tym, widzę. Pizza się robi.
Pogoda idealna, ale...
Ale mieliśmy wyprawę, wiecie co?
No jak minuta gotowa?
Poczekaj, nie, bo to nie jest na temperaturę, wiesz?
A, ale fajna. Proszę, jaka ładna.
Dla Piotrka z serem śmierdzieluchem.
O kurde.
Mam? No ale zobacz, no. Okej.
Ale plaża. Super. Ale widoki. Pięknie. Come on. Come here. Wow, nearly. To są ruiny jakiegoś domu. Wyobraźcie sobie, jak to byłoby fajnie mieszkać z takim właśnie widokiem. Wszystko, co miłe, szybko się kończy, nie?
A no ba. Ale myślę, że na ten Hereford pojedziemy z nimi.
Trzeba się zbierać.
Fajnie będzie.
Prawda. Na tym Lazy River, na Lazy River.
Ale pizzę to musi być.
Ona jeszcze nie była taka, jak powinna, przez to ciasto.
Pa! Mencel on the go in Caravan Adventures razem!
Tak.
Ej! Pierwszy, ale na pewno nie ostatni.
Było super.
Ta katedra świętego Dawida jest katedrą anglikańską. Jest ona jedną z najstarszych w Wielkiej Brytanii i należy do kościoła Walii.